Hej, dzisiaj zagram jeden na jeden w Murder Mystery dwa z moją siostrą. Jeśli film się spodoba, zachęcam do dania suba, mało nam brakuje do pięćdziesięciu subskrypcji i piszcie miłe komentarze, być może będziecie pozdrowieni. Teraz czas na odcinek. Jestem murderem. Przegrasz no obie.
Zobaczymy, ty łysy dziwolągu.
Nie no, teraz to ci dam.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Biedna.
A i co mówiłem?
O ej.
Teraz ta mapa. Uuu, szeryf.
Smack vagina, pop, pop. We smack that dick, dick till it come. Daddy, smack my, my, ooh, smack my.
Udało się.
Czuję się taka zła, że zaraz cię wyślę do Grzybolandii.
Hihi.
No nie.
Jak cię zaraz wal.
Teraz to. Jaka małpa? Okej. Hej, dzięki za no i. Nieważne jak chcecie part dwa, piszcie w kom, żegnamy się z wami, bajo.
Pa.